Witam Państwa ponownie. <clears throat> Następny filmik z prezentacji, jak rośnie mój nowy start. I wiecie co? No, dorobiłem się brunatnic chyba i okrzemek naraz. No. No jest, są jakieś postępy, ale wiecie, e, przeprowadziłem serię testów e, wody. No i wiecie co, i, <laughs> i ta woda, inaczej może to podłoże wcale nie było takie przenawożone, nie? E, okazało się, że tak, że fosfor mam na poziomie dwa zero. To jest taka wartość graniczna, nie? No jeszcze glony nie wystrzelą, ale powyżej dwóch z moich obserwacji startują, nie? Czyli powiedzmy dwa zero jeszcze może być, nie? No i startował e, azot. Azot był na poziomie sześć. Raptem sześć i dlatego mi mocno pyliło tą szybę, nie? No i chyba wtedy po prostu te wszystkie glonowe artefakty wyskoczyły mi na roślinach, nie? No, tam mam zabiedowane rośliny, ale to nie, nie poszły, nie? No na szczęście tylko dwie albo trzy przez to, nie? No. No, reszta ruszyła, ale wiecie kiedy ruszyła? Ruszyła mi po uzupełnieniu azotu. Chociaż tego azotu jest cały czas za mało, nie? Ja patrzę tam właśnie na te parametry i ten azot mocno mi znika, nie? Uzupełniam łącznikiem. Ale jednak, no, widzicie po samych roślinach dopiero te, jakie te liście są żółte, nie? Że tak powiem, dopiero te świeże odrosty po dodaniu, zaraz wam pokażę. Patrzcie, widzicie? Widzicie, <clears throat> widzicie, jest różnica, nie? Żółte liście, a takie już ciemniejsze zielone, nie? Tu na, akurat na, na przykładzie postegomona, nie? No ale chciałem wam pokazać akurat, nie? Że, je, je, że jest różnica, no. Daje się. No i tu ma, mały heniek mocno mi zmarnił, ale tak samo, widzicie, są odrosty po daniu, po wyrównaniu azotu, nie? Czyli mam tego azotu, no tak dążę do, do dwudziestu, nie? Ale on bardzo mi spada, nie? Czyli da, daję tak zachowawczo i nie daję w ogóle fosforu. Dałem troszkę potasu na, sta- na start. No i też, no ale ruszyły mi trochę zielenice, no i to widać, nie? O, po, po, potas to, nadmiar potasu, widzicie, no, wyskoczyły zielenice na tym, nie? No ale w ogóle zielenic nie miałem w tym akwarium, nie? Że tak powiem, no to już przynajmniej wiem, co, na czym stoję, nie? Ale generalnie ustabilizować taką ziemię z marketu, nie, uniwersalną, no jest ciężko. Czy ona nie jest po prostu do akwarium, nie? No tutaj <clears throat> nie, nie, bo, nie, nie wiadomo czego nie róbmy, nie? Nie ma co tu już się oszukiwać. No, czyli ziemia jak najbardziej do kwiatków, ale może nie, akurat nie ta do akwarium, nie? No.
Można powiedzieć, że nie, <laughs> nie tak zastosowana. No ale dobra, no, no to jest test to akwarium, nie? Widzicie? Tutaj na roślinach też mam, kurde, takie ten, ale rośliny chcą rosnąć, tak akurat widzicie, chcą rosnąć, dają radę. Myślę, że to akwarium wyprowadzę. Na kabombie też mam ten nalot, nie? To, to wszystko jest, że tak powiem, z niedomiarów azotu, nie? Niedomiar azotu, nadmiar e, fosforu, nie? Czyli rozwalony ten czynnik e, Redfielda, współczynnik Redfielda, nie? No niektóre rośliny ładnie rosną, nie? Niektóre tak gorzej. Ale wiecie co, ja też jestem sprytny w, w tym wszystkim, nie? Po prostu zrobiłem tak, nie? Mam dwa akwaria przecież, nie? No to tak, tu mam bardzo pięknie ustabilizowane, widzicie? No to wziąłem z jednego wodę, to, trochę z tego wodę, trochę z, tam, z tamtego drugiego, co tam stoi, nie? Że tak powiem. No i przelałem tutaj. Zmieszałem wodę, bo oba są bardzo stabilne, nie? Bardzo, bardzo stabilne. Filtry te, to też nie jest wina filtrów, nie? To jest po prostu wina podłoża i startu na rozjechanym podłożu. Z tego podłoża podejrzewam, że cały czas będzie coś wyciekało i trzeba ręcznie to stabilizować wszystko. No ale z racji tego, że, no, że już tro, no, <clears throat> trochę mam te akwaria, prawda? Trochę już się tam znam, trochę na tym widzę co i jak, co, co robię źle. No, tutaj też był lekki niedomiar azotu, ale tu, tu to już jest wystartowane, nie? Tu już glonów nie będzie, bo tu, tu akurat mam bardzo dobrą e, filtrację. Ale tu jeszcze ta filtracja kuleje, dlatego mówię, przelałem wodę z jedna, jedną trzecią z jednego akwarium, jedną trzecią z drugiego i wywaliłem. I bardzo mało świeżej wody dałem po prostu. No i jadę na starej wodzie tutaj, nie? I myślę, że ustabilizuję to akwarium. Tutaj patrzcie, jak kurde pozieleniał mi kamień, nie? Ale zobaczcie, jak ładnie rośliny zaczęły odbijać, widzicie? I one stały, stały, widzicie? One stały, stały, ale po dodaniu azotu one wystrzeliły, nie? Tylko, no ale najlepsze jest to właśnie, nie? Że, że mam ten nadmiar fosforu trochę, ale no nie mam nitek, nie? Czyli nitki to jest fosfor plus jeszcze coś. Ale te takie typowe nitki, to nie jest sam fosfor. A tu zero nitek, a fosfor dwa zero. Był wyższy pewnie troszkę, nie? Nieźle. Zobaczymy, jak, jak to pójdzie dalej. No i patrzcie. A zacząłem jeszcze dawać C O dwa, nie? Hmm. Ja to robię w ten sposób. Ustawiam na wyłączniku czasowym e, uzupełnienie dzwonów e, dwa razy w cyklu świecenia, czyli raz na początku i drugi raz po czterech godzinach. Ustawiam, one się napełnia, e, <clears throat> ustawiam załączenie elektrozaworu na piętnaście minut i przepływ taki, żeby uzupełniło mi w tym czasie dzwony, nie? No i jak uzupełni, to się wyłącza.
Jest bardzo ekonomicznie, no i dawno tak stosowałem i powiem wam, że no działa, nie? A skoro działa, no to, to po co zmieniać? Dodatkowo tam widzicie, mam taką mi-, mini deszczownicę, nie? I ona tam robi ruch, ruch wody wokół tych dzwonów, żeby woda upływała dzwony i to i te dzwony i żeby ten dwutlenek węgla z tych dzwonów się rozpuszczał. No i woda porywała ten dwutlenek węgla z, z nasyconą częścią dwutlenkiem. No i o taka butla. Widzicie. I wszystko tam na elektrozaworach. Elektrowłącznikach. No i tak to działa. Siedzi to wszystko, nie? Puściłem też gupiki, zresztą widzicie, nie? Żyje. Trochę, no mówię, trochę mam brunatno, ale pięć otosków mam. Czytałem, tylko nieładnie to wygląda. Ale jak, jak, jak nie wystar-, jak mi zdech, jeżeli mi zdechną te rośliny, to kupię coś innego. Znaczy, no i tutaj patrzcie, jak poflancowałem sobie na początku. Nie wiem, czy pamiętacie, jak flancowałem to wszystko, nie? Ale zobaczcie, jak ładnie poszła ta Ludwigia, super, mini super red. To, no dosłownie po, zrobiłem dziesięć flanców i zobaczcie, jak odbiło. Wszystkie. Tylko tutaj te glony trochę wyskoczyły. Beksica też zobaczcie, jak poszła. Poszła, przyjęło się, widzicie? Ale to wszystko jest właśnie po podaniu azotu. Wyrównaniu właściwie azotu. Bo to, co było tutaj, to była masakra. No ale w końcu zrobiłem testy. Ja podejrzewałem, że to jest azot, ale tak jakoś się zabierałem do tych testów i w końcu, ale mówię, no w końcu trzeba zrobić, bo cholera, bo to wszystko padnie, nie? No i tutaj mały heniek. Ale widzicie, i są odrosty, są takie zieloniutkie, ładne listki, nie? Wszystko azot. Ryby żyją, mają się nieźle. Tam kurde by <clears throat> koleś kurde pykał, to znaczy, jak jest zainteresowany, to znaczy, że jest dobrze. I w tle drugi, o. To takie umówienie, nie? To trzeba badać wodę, patrzeć, co się dzieje. Tutaj mi zdechły trochę te <clears throat> pintafidi. Ale mo- może je odratuję, nie? Ale one same na początku mi się wydaje, że to była hodowla nadwodna. Te liście jakoś tak dziwnie wyglądały. Nie wyglądały jak liście podwodne. I podejrzewam, że to są sadzonki z, z roślin nadwodnych. Zobaczymy, jak odbiją. No one chcą niby rosnąć. Zobaczymy.
Te Ludwigi to wszystko, wszystko ładnie się trzyma. Tu tam ta, cały ten tylny plan nieźle podskoczył. Ale mówię, było za mało azotu, więc to tak zaczęło kuleć trochę. Zresztą widać po roślinach, jak one są żółte. No nic, będzie dobrze. Ciągniemy dalej ten, to akwarium. Restartu na pewno za szybko nie zrobię. Musiałoby się naprawdę zepsuć już, żebym się na to targnął. Chociaż wiecie co, no, z, tym, z, z tymi pozostałymi akwariami na zwykłym żwirku jakoś mi lepiej poszło. To jest taka książkowa zieleń, kurde, że ładnie jest, nie? A to cholera trzeba kombinować. No ale widzicie, tak wygląda niedomiar azotu. Rośliny są jasne, jasno-zielone, nie? Może być też niedomiar żelaza, ale to jest azot. Żelazo to jest zbadałem. No, no to dobra, to, no to tyle tym razem.